Dzień dobry, Grzegorz Nawrocki, witam Państwa w festiwalowej telewizji Polskiego Festiwalu i Polskiego Konkursu Reklamy dwa tysiące osiem. Miejsce, w którym teraz się znajdujemy, Królikarnia, to będzie no, prawdziwa świątynia sztuki przez ponad tydzień. Najbliższe, e, najbliższe dni to będą spotkania ludzi kultury, ludzi, którzy na co dzień tworzą reklamę, ale także tych, którzy, którzy są odbiorcami tych reklam. Te, e, ten festiwal i ten konkurs to przede wszystkim wystawy, to spotkania, to warsztaty, o których będziemy dużo mówić i przyrzekam, że my z naszą kamerą będziemy w każdym miejscu, które warto odwiedzić i na każdej imprezie, na której warto być. Zaczynamy.
Ten festiwal ma takie zadania właśnie, to jest, Boże, bardzo nudnie brzmi, edukacyjne. Czym więcej człowiek ogląda, tym więcej wie albo ma lepszy smak. Tak, to samo jest ze sztukami, książkami i tak dalej. On jest pomyślany w ten sposób, żeby ludzie mogli porównać swoje prace, które są bardzo często tak nie gorsze, nie lepsze, no jakieś, z tymi, które są najlepszymi w Polsce. Znaczy, tu są dwie rzeczy. Jedna, jedna część to jest konkurs. Tak? I ja mam nadzieję, że ten konkurs rzeczywiście stanie się nie tylko takim konkursem środowiskowym i nie takim konkursem, do której z, y, coraz więcej agencji zgłasza swoje prace, ale jeszcze nie wszystkie agencje w Polsce, czy nie wszystkie domy fotograficzne, czy nie wszyscy fotograficy pracujący przy reklamie i tak dalej. Ale przede wszystkim, że ten festiwal, który robimy wokół tego konkursu, stanie się rzeczywiście takim dużym wydarzeniem. I te rzeczy, które będziecie pokazywali tutaj, te wydarzenia festiwalowe, że coraz więcej różnych firm, tak jak teraz, galerii, muzeów będzie się włączało do tego naszego festiwalu. Że rzeczywiście to stanie się takim dużym wydarzeniem warszawskim.
Wygrywające prace, szczególnie jeśli chodzi o młodych, kreatywnych, pracujących w agencjach, lądują w Cannes. Czyli można powiedzieć, że, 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 że to jest dokładnie, nawet nie w przenośni, tylko dokładną, dokładnie konkurs Young Creatives organizowany w ramach K T R-u jest bezpośrednio trampoliną do konkursu, do festiwalu w Cannes i, i w tym sensie ta część tego konkursu w K T R-u jest tak naprawdę przedbiegami czy eliminacjami do, do Cannes. Ja, ja jak co roku właściwie czekam na to, żeby zobaczyć, jak środowisko siebie ocenia i jak, Co wyznacza jako ten benchmark, co wyznacza jako tą najlepszą reklamę w Polsce? Znaczy taką nadzieją no to jest właśnie to, że my tak co roku próbujemy dobić do takiej imprezy masowej dla, dla miasta. Tak? Mamy takie ambicje, żeby właśnie pierwsza wiosenna impreza, e, która, która ożywia Warszawę wraz z pierwszymi ciepłymi promieniami słońca, żeby to była właśnie ta, te, te wystawy i te, te eventy, które wokół festiwalu e, K T R powstają.
Najczęściej obrady jury są jednym z najbardziej tajnych miejsc podczas każdego festiwalu. Dla nas zrobiono wyjątek. Zajrzyjmy.
Nie no, jedna, jedna jest jakby zasada, która jest bardzo taka pocieszająca, czyli prace są na, na poziomie. Są na poziomie, czyli jakby nie mamy wątpliwości, e, że jesteśmy w stanie pracować na poziomie, nie wiem, europejskim czy, czy jakimkolwiek innym. Prace świadczą o tym, że, że w Polsce się dużo dzieje i że pracują tu zdolni ludzie, którzy wiedzą, co robią. To, czy zrobią to bardziej błyskotliwie, czy mniej błyskotliwie, to już jest kwestia albo czasu, albo jakiejś szansy, możliwości. Natomiast no, to jest pocieszające. No, my nie przyznaliśmy tutaj za dużo nagród takich naj, jakby znakomitszych, ale to też z tego powodu, to jakby w nawiązaniu do tego, co powiedziałem, że prace już mają poziom i to jest fajne, że mają reprezentatywny poziom, że wiemy, że okej, okej, to jest naprawdę okej. To, że nam brakuje tam błysku, jakiejś, nie wiem, koncepcji, czegoś, co by nas rzuciło na, na plecy, no cóż, no, no zostaje czekać prawdopodobnie, aczkolwiek no, są jaskółki, no, no, nie wychodzimy stąd jacyś niezadowoleni, czy, czy, czy nie mieliśmy w sumie zbyt dużo problemów z określeniem tego, co wybraliśmy.
E, najprościej mówiąc, faktycznie e, można by powiedzieć, że poprzez ten konkurs wchodzi, ilustracja wchodzi na salon. I te dwie sale, w których tutaj teraz się znajdujemy, te dwie sale pokazują, jak, jakie jest bogactwo tego medium. A to jest dopiero początek. I tak naprawdę pierwsze koty za płoty. E, jak sądzę, jak znam matematyki, czyli wszystkie efekty kwadratu do kwadratu i tak dalej, i n tych potęgi, no to powinno być zupełnie nieźle w następnych edycjach. Teraz jest świetnie, a będzie jeszcze lepiej. Ja w ogóle stawiam, że ilustracja poprzez swoją pojemność i poprzez swoją wszechstronność oraz świetny poziom artystów ma zupełnie realne szanse, żeby stała się dosyć wiodącą tutaj kategorią we wszystkich skupionych wokół tych nagród K T R.
Fotografia reklamowa to jest bardzo interesująca kategoria, dlatego że Jest to fotografia bardzo nasycona ingerencją innych osób. Tutaj oprócz fotografa sztab ludzi pracuje na to, co jest wynikiem sesji fotograficznej. Kiedy oceniamy te fotografie, naprawdę trudno jest czasami dojść do wniosku, co jest pracą fotografa, a co już tych wszystkich innych ludzi, zaczynając od grafika, poprzez wszystkie osoby, które ustawiały plan, wybierały lokacje i tak dalej, i tak dalej. Nie jest to oczywiste, więc się trochę spieramy, troszkę się tutaj kłócimy, ale mam nadzieję, że będzie bez ofiar.
To jest praca na granicy, to jest, to jest praca, która została równo pięć, równo równo.
Ona jest częścią
Muszę iść tam teraz raz. No.
Nie.
Taki festiwal reklamowy z fotografii yy, może wyciągać pewne wątki, które powinny być dyskutowane w Polsce.
Wisi do Czyli to jest ta taka na granicy, która by wymagała też konsyderacji.
To znaczy granice manipulacji, czy oderwanie się od wzorców zachodnich, które nas prześladują i, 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 i często się śmiejemy z tego, o zobacz, to wygląda zupełnie jak coś innego gdzieś tam za granicą.
Jako pierwszy. No dobrze. Czyli ja zapraszam panowie do stołu, jak Państwo skonsumowali.
Więc myślę, że przy okazji takiego festiwalu też jest czas na to, żeby porozmawiać o, o tym, jak, jak, jaka jest polska fotografia reklamowa, jaka powinna być, jaka mogłaby być, gdzie są te wzorce, gdzie są te granice sięgania po wzorce.
Tak.
Można zobaczyć fantastyczne wystawy w różnych kapitalnych miejscach, począwszy od galerii na Bema sześćdziesiąt pięć, gdzie jest wystawa Tomka Sikory fotografii. Bardzo śmiesznie pomyślana, bardzo kreatywnie. Przyjdźcie, zobaczcie, bo to jest świetne, co człowiek potrafi z własnym życiem zrobić, jak jest artystą. W galerii Art Info w Fabryce Trzciny aż dwie wystawy zbiorowe młodych artystów, których pewnie większość nigdy wcześniej nie widziała, a warto, to najprawdopodobniej przyszłość i finansowa, i artystyczna tego kraju. A ja czekam na to, że w czwartek, piątek, sobotę i niedzielę przynajmniej tyle samo ludzi, co w zeszłym roku, czyli ponad siedem tysięcy osób, przyjdzie i zobaczy kapitalną historię, mianowicie nasz labirynt, tutaj przed Królikarnią. Zamiast pójść do wielkich moli i tak, galerii handlowych, przyjdźcie, zapraszamy serdecznie tutaj do Królikarni z koszykami piknikowymi.